Siemano widzowie, w tym odcinku dołączyłem do klanu OLIMP i zobaczymy, czy to stoka, którą musiałem zapłacić, żeby do tego klanu dołączyć, się opłaca i będziemy trapować w różnych boksach albo na przykład przy ściance w Netherze. W odcinku też pojawi się trąba powietrzna, więc zapraszam do oglądania. Na początku odcinka zdobyłem jeszcze Anakila.
Hej, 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 hej. Wszyscy śpiewajcie ze mną. Krakowiaczek jeden miał koni 67. Pojechał na wojnę, został mu się 41. 7 lat mogował, kwiata nie zrizował. 7 lat mogował, kwiata nie zrizował. Krakowiaczek jeden miał koni 67. Pojechał na wojnę, został mu się 41.
Akurat była szczęśliwa zmianka, miałem 3 na miecze i około stak zmianek. I dropły mi 3 na miecze po 30%. I przeszliśmy do trapowania w wielkim boksie z obsydianu. W środku były dwa Excalibury. Tepaliśmy ludzi, szliśmy na lobby, a Excalibury biły osobę, która się do nas tepła i dostawaliśmy później podział i właśnie sakwę z niej. Tepa do mnie, Barci do mnie tepa.
To tepaj!
To tepaj.
Tylko
To weź, kto mnie tam... Do kogo mogę dotepać?
Ja się na górę co najwyżej mogę
Ja mam milion pingu, Majnek.
Tepnął się, tepnął się, tepnął się.
Mównęli mnie i mam 1000.
Full level, full level.
Ja go tepam, pamiętajcie, podział.
Mogę go walnąć?
Padnie.
Co ty zrobiłeś?
Turbo,
Turbo, trap, turbo, turbo.
A padł, padł?
Nie padł, nie padł.
Gdzie on jest?
Padł.
Padł, padł, padł.
Nie,
Dobra, dajcie coś, bo ja na S2 straciłem.
<laughs> Ja na S2 straciłem.
Czemu ty też nie piszesz?
Tepa, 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 kamienna siekiera.
Bo to na zewnątrz.
Lobby, lobby.
Tepa.
Tepaj.
Czekaj,
Jak będzie ja zabiję one shot.
Tepam go, tepam.
To mówcie komu S2 dawać.
Nie, tepnął, tepnął. Ja tutaj mogę? Nie logujcie się, nie logujcie się, nie logujcie się.
Za późno, sorry, nie mówiłeś, nie mówiłeś.
Dobra, a tu oddaj tej temy z niego chociaż.
Chodź, chodź, oddam ci, oddam.
Tepa, tepa, rem...
No.
Mówiłem,
Ja mam antylogał, bo jakiś debil mi dał.
Tepłem, tepłem.
Nie mogę, o.
Czekaj, chwileczkę sobie
No co wy zrobili?
Maciek to ja.
Tepaj, tepaj, tepaj.
Czekaj, to
No nie, no.
No tepaj!
Tepłem, tepłem.
Dawaj.
I Igor,
Się typają ciągle.
No.
9.
Gwiazdkę daj, stary.
Perły sobie też możesz wziąć.
Tak.
A to są rafy czy
Dobra, weź sobie co chcesz.
No zostaw mu to, Rafał.
S?
Dobra, dzięki, dzięki.
Nie no, bo ja zaraz odpieprzę
dzięki.
Oj, sorry.
Spoko, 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 już luz. Wchodzę do weba. Tepnął się do nas Ana ziomek i tyknął bombę, więc musieliśmy odbudować tego całego boksa.
Wiem, ale nie, bo ja mam teksta i czy ktoś chce wystakowany ze mną zabić?
No, no dawaj, ty, one shot widmo, one shot widmo. One shot. One shot.
No jest, kurwa.
One shot. Mim.
Alwidi.
Alwedzik, Alwedzik, ja tu mam przyjść.
O, ale być podział, podział. Ja go tepam,
Dobra, chodźcie tu.
Ej, on lognął czy co?
Ja go zabiję.
On lognął?
Ich psycho.
Kto? A tego wcześniej kto? Tego wcześniej kto?
Londyn.
No dajcie coś.
No dobra.
Mogę tepać
Idźcie, no czaj, jeszcze nie, wejdźcie tam, każdy.
Dobra.
Ej, daj,
Psycho.
Nie wiem, czy on tepa da.
W tym momencie przestaliśmy tepać na dach Netheru, teraz zaczęliśmy tepać obok spawna, a wokół spawna był zbudowany obsydianem, więc osoba, która się nas tepła, nie mogła jakkolwiek zorać.
Bije nas.
No mnie też.
Do ścianki go dajcie, do ściany.
Ej, dawajcie po tym nether zbijamy mu łaskawca, nie?
Nice.
Ja idę zobaczyć, czy to jest trąba.
Tak,
to jest trąba.
Zabiję, zabiję.
Trąba.
Właśnie zaraz do trąby się kurwa przejść.
Kogo?
Trąba, trąba.
Ale my mamy swoją trąbą, czemu on bije tych diaksów?
Gdzie jest trąba? Gdzie jest trąba?
No tutaj. Po prawej.
Ej, a zabiliście tego Ana? Zabiliście tego Ana?
Tak.
Nie murujcie tego, bo tam jest są tam jakieś dziury. Są tam jakieś dziury lekkie.
Zabiliście go, tak? Kto go zabił? Kto go zabił?
Dobra morda, zaraz.
Czemu jakiś diaks?
Ej, no tu dalej, ej, bo ten Maciek prawa ścianka kopie dalej, z logą znowu.
Tego, gdzie wziął od niego tą hydra lub Grincha?
Mnie akurat
Właśnie tepłem jakiegoś Adla ziomka, a z nami trapował trąba, dołączył się do nas i dostałem bardzo spoko podział z niego.
Weź.
Dzięki, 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 dzięki. I jeszcze kilof, o Jezus, dzięki. Respekt.
Twitter
Później jakiś ziomek z naszego klanu zaczął się wygłupiać i mnie zabił, ale na szczęście dostałem niezły zwrot i to bardzo fajny zwrot.
Dobra, ja na razie.
Dobra, masz człowieku sakwę z wszystkich osób, które tam zabiłem.
Ej, szczerze, Marusz, kocham.
Ej, to ja też chcę.
Jesteś niesamowitym człowiekiem jesteś, Marek.
Tam
Uwielbiam cię.
Damian, koniec już te pania na teraz?
miecz 40 tam jest jak coś.
Bo i tak się już nic teraz nie będzie.
Kurde, nie wziąłem go.
Jak dostałeś info, że kabelek z lewe tepa, to chyba postój chwilę.
Kiedy było info, że kabelek
Marek, niesamowitym
Pisał do Twisteda,
No teraz, no.
człowiekiem jesteś, Marek. Marek, niesamowitym człowiekiem
Pisał do Twisteda, żebyśmy go nie tepali, to znaczy, że tepnąć.
Masz tam jakąś dziewiątkę czy coś?
Nie, zerówki mam.
Tak, co?
A nie, mam ósemkę. Ej, jesteś niesamowitym człowiekiem, Marek. Przepraszam za moje słowa hejtu. Za moje słowa hejtu.
Fajnie.
Była ten odcinek wszystko. Niedługo wleci nowy odcinek z trapowania, tym razem nowym sposobem, więc wyczekujcie.